Och, jak dużo kasy. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Revelation. Ja jestem KALEMEONGAMES i dzisiaj poprowadzimy sobie kolejny odcinek. Dowiemy się kilku nowych rzeczy, które nigdy w życiu nam się nie przydadzą, ale dowiemy się, o co chodziło tutaj, tak? No cóż, no to idziemy sobie tam, gdzie nam e, wskazuje taki znaczek, co wygląda jak odwrócone i. Nie wiem, co on oznacza, ale zobaczę sobie w legendzie jakiejś. Pewnie oznacza jakiegoś smoka, czy tam jakieś super inne umiejętności oraz e, szynkę. Ale nie będę was tu... No, Ezio. Zobaczymy, jak ogarnął skilla chodzenie po linie. No, idź. Nie ogarnąłeś. Brak pracy do... Ochroniarzy patrzą sobie na gościa poszukiwanego prawdopodobnie na całym świecie, w całej Europie, na całym wschodzie, zachodzie, północy i, i jeszcze tam indziej. Ale nic sobie z tego nie robię. Bo jestem Ed. Chciał mi podać rękę. Jest, tu jest, tu jest, tu jest, mam cię. I got you, little bitch. Mam cię. Chodź tu. Let me know. Wyżej, yeah. Ciekawe, czy ktoś w ogóle się tym interesuje, że jakiś Spider-Man chodzi po wieży? Nie? Nikt? Okej. No bo co ich to obchodzi? Przecież mają własne rzeczy do roboty. Ezio. Dajesz, Ezio. Ezio, dajesz, umiesz. Pokaż, że potrafisz. No pokaż. Tata będzie dumny. Aha, aha.
Okej, a teraz taki żarcik sytuacyjny. Nawiązanie do filmu Jestem Bogiem. Ej, magik, skacz pafrugo. Okej. Nic mi nie jest. He, he, he. He, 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 he. O Jezus, takie to drogie. Ale ja nie chcę tego kupić. W ogóle po co to jest? Coś mi wytłumaczy? Będę bardzo wdzięczny, jak mi ktoś powie, o co z tym chodziło, bo nigdy nie mogłem się tego dowiedzieć jakoś. Czy tu mieszka Da Vinci? Nie ma go już.
Buongiorno, Merhaba, please come in.
Ej, seski. Lubię seski.
Oh, excuse the clutter.
Ses.
I have not had time to tidy up since my trip.
O Boże. Mm.
You sailed from Rhodes, no?
See, how did you know?
We were on the same ship. I am Ezio Auditore.
Sofia Sartor. Have we met?
We have now. May I have a look around?
Prego. Most of my best tomes are in the back.
Znane miejsce. Mm.
It is nice to meet another Italian in this district. Most keep to the Venetian Quarter and Galata.
Będziesz moją żoną?
Altrettanto. I assume the Ottoman war with Venezia would have driven most of you away.
Jestem Ezio.
I lived here with my parents when I was a girl. The war pushed us out, but I always knew I would return.
To znaczy, że nie. Spokojnie, będziesz moja. Grałem w Assassina, więc wiem. Wylęgarnia. Jezu, same ćpuny są tutaj. Aha. No tak. Tu. Okej, look at this. More.
Have you found anything interesting? Mio Dio! Who put that there?
Sekunda.
Incredibile. Where does it lead?
Why don't we find out?
Who are you, Messere?
Only the most interesting man in your life.
Oh, che presuntuoso.
Dobra, jestem.
A presto, Sofia.
Muszę iść na spacer za chwilę.
I will return in a moment.
Teraz muszę iść z psem na spacer. Nie, nie.
Did this here? Do you know how long we've been searching this filthy cistern?
I've been here a few weeks.
Thirteen months! Ever since the Grand Master found that damn key. But he hasn't got a clue what he's doing. All he knows is they're somewhere in the city.
This is a big city.
Toxero. That's what I said.
Back to your post, Aietes.
Przecież nie musiał gasić ogniska. Wiem, co robię, jestem Ezio. Trust me. Jest tu w ogóle jakiś... Nie, nie ma. No bo tam coś się świeci, to ja to chcę mieć. Dużo koszyczków. Miam, miam. Myślałem, że Photoshopa znalazłem. Photoshop pięć. Gdzie jest cel? Pewnie trzeba iść od początku górą. To jest prawie, że pewne. A nie, bo tu są belki. Co? Ej, ej, łap. No. No to... No to pora się popisać. Patrzcie na to. Yeah! So awesome. Nie, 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 nie. Gdzie oni są?
We'll find the key soon.
Mam nadzieję, że nie spacerują, to będzie przesrane. Same składniki na bomby. Nie, dajcie jakąś kasę. Weź. O, moja misja. Lubię ją. Bardzo ją lubię.
Look alive, eh? We pay you to wash the doors, not your feet.
Douchebag. Ciekawe. No weź wyceluj. Taki huk nie wzbudził podejrzeń? Co jest? Coś tu jest nie tak. Albo to są ułomy, albo tu jest tak ciemno, że nie... Do wody. Już. Idź sobie. No idź sobie. Idź sobie. Boże, co za... A, biegnie? Nie. He he he. He he. Głupi. Nie, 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 nie. Idź tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tak, tak. O. Po udanym stosunku zostawiam ciało w ukryciu. To bo tutaj... Odceluj. Ej, ale kiedy trzeba być debilem, żeby krążyć w kółko? Tak o. To trzeba być albo jakimś pracownikiem miesiąca, roku. Oj, nie, nie patrz na mnie. Nie patrz na mnie, jestem okropny, jestem potworem. No i przesrane. Koniec. Koniec. Muszę od nowa robić tę misję. No i dupa. No cóż. E, no i zaczniemy to od nowa na pełnej synchronizacji, no bo oczywiście Ezio nie trafił, albo była jakaś przeszkoda, no więc no cóż, no to pa pa.